Hej, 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 z tej strony Melissa i zapraszam Was na kolejny odcinek sto dzieci Challenge. Jesteście gotowi na, na to, co ma się tutaj zadziać, bo musimy... Nie wiem jeszcze, jak to zrobię, ale Sheldon jutro musi mieć szóstkę, znalezioną pracę i być wyprowadzonym. I musimy zdążyć zajść w ciążę z Diego, którego znaleźliśmy sobie w poprzednim odcinku. <sighs> To będzie szybkie, bardzo szybkie. Spełniła właśnie aspiracje. Nasza Florka, wow! No to damy jej coś tutaj, fachura, ciało i umysł. Może być. Wzbudź pewność siebie i osiągnij trzeci poziom umiejętności umysłowych. Okej. Szybko jej to poszło. Ona jest dopiero czwórkowa, więc wow. Musimy po prostu zrobić wszystko, żeby Sheldon jutro do szkoły poszedł w idealnym stanie. Żeby nic, absolutnie nic mu nie przeszkodziło, żeby dostał tą szóstkę, ponieważ we wtorek Alena już ma urodziny. Więc nie będzie szansy, żeby zdążyć to wszystko zrobić we wtorek. Musi być koniecznie jutro. W tym odcinku mam w planach jeszcze zmienić ten pokój. Nie mam jeszcze na niego pomysłu, ale coś muszę wymyśleć, bo mi się on po prostu nie podoba. Wygląda jak taka graciarnia. Tak wszystko tu jest i nic, i tak napaćkane. No, no. Nie czułabym się w nim dobrze, <laughs> jakbym miała w nim mieszkać, więc jak już emocje opadną, zdążymy tą ciążę przed urodzinami, ale nie zrobić. O, Brand właśnie idzie spać do pokoju dzieci, okej. No to zajmiemy się tym pokojem. Sheldon jest już też prawie wyspany, więc wstanie, tutaj się ogarnie, yy, użyj płynu do mycia twarzy, mm, może jeszcze odśwież się, o właśnie, to <laughs> powinno pomóc i sobie coś zje. I jeszcze uzyskaj dodatkowe zaliczenie, mhm, bo no musisz, po prostu musisz, Sheldon, nie ma opcji, że nie dostaniesz dziś szóstki. I dzisiaj mamy dzień rabatów. Ej, no to tym bardziej ten pokój możemy zrobić. Jest już wiosna, no ale jeszcze jest śnieg, więc no nie za bardzo możemy korzystać z basenu i tutaj <laughs> naszego podwórka. Ale już niedługo, już niedługo. Hmm?
Pola jest spięta. I nie umiem i nie zrobi. A jeśli Pola stanie się nieudaczniczką? Co jeżeli już tak o niej myślą? Strata pewności siebie. Hmm. Sheldon namalował sobie jeszcze tutaj alpakę na szczęście i idzie w końcu do szkoły. Co? Maja została ukarana zgodnie z planem działania oszczędzanie prądu. W tym tygodniu zużyto za dużo energii elektrycznej. Ta rodzina będzie karana grzywną codziennie, dopóki nie zacznie kontrolować zużycia prądu. Ale my... Ten plan powinien już być zniesiony! O co chodzi? Alena, pokaż mi. Głosuj na lokalne plany działania. No jak ukarana? I to jeszcze Maja? <laughs> Niemowlak, co? No, oszczędzanie prądu i zostanie zniesiony. A, poniedziałek o osiemnastej. Tu jest to. A w poniedziałki przychodzą rachunki, więc jeszcze będziemy musieli zapłacić karę. Genialnie! Co tu się dzieje? To jest... To jest Teo! <laughs> Teo, wyciągnąłeś kaczkę z kibla? Ojej. Dobra, ale na weź tutaj połóż tego małego broja. Posadź Teo. <gasps> Ostatni test z matematyki, do którego przystąpił Sheldon, nie poszedł mu najlepiej. Sheldon dostał taką sobie ocenę, co może znacząco obniżyć jego średnią. Czy Sheldon powinien poprosić o dodatkowe zaliczenie, czy po prostu bardzo się postarać o najwyższą ocenę następnym razem? Nie, ja nie wiem. Bo to... Dodatkowe zaliczenie. Poprawa! Jej! Nauczyciel zgadza się, by Sheldon rozwiązał kilka dodatkowych zadań. Nauczyciel woli, by Sheldon zrozumiał ten materiał nieco później, niż gdyby miał nie zrozumieć go wcale. Sheldon z wdzięcznością wykonuje zadaną pracę i zdobywa kilka dodatkowych punktów do swojej średniej oceny. Jej! Czyli jak będzie miał szóstkę? Tak! Ej! <laughs> I dzisiejsza poczta, rachunki, dwa sześćset. Ej, to nie jest dużo. Pokaż rachunki. A i kara trzysta, tak więc nie jest źle. Wiecie co? Ja chyba stworzę po prostu klub tatusiów i będę po prostu zapraszać naszych obecnych tatusiów do domu, bo oni jak są na, nawet na tym noclegu, to oni nie przychodzą. To jest bez sensu. Czemu tu nie ma Branta? No nie ma go.
Nie wiem, o co chodzi. Weźmiemy tak, sprzątaj, naprawiaj obiekty <laughs> i okej. I rozpocznij spotkanie. Proszę mi tutaj przyjść, pomóc zająć się dziećmi swoimi. Ja dodałam Boba do tej grupy? Tak. <laughs> Ale Bob już ma dzieci. O. Dobra, później go usunę. Na razie niech sobie po prostu tutaj u nas posiedzi. <laughs> Poprawa ocen. Ma szóstkę. Dobra, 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 dobra. Reszta tam na razie nie jest ważna, chociaż naszej Florce też się udało. O, i on ma tutaj pragnienia same z swoim chłopakiem. O, no, zaraz się do niego wyprowadzisz. I jaka cecha? Ojej, on ma takie ciężkie te cechy. Może ostatnia będzie chociaż dobra. Raz, dwa, trzy. Friganin. No okej. Dobra. No to coś może pójdziemy teraz w ekologię. Może niech będzie ten eko-innowator. Ten sim chce stworzyć lepszą, bardziej ekologiczną społeczność. No niech będzie, tak średnio pasuje, no bo nie mam pojęcia, co mu dać z tymi cechami. One mnie ani trochę nie naprowadzają. Dobra, i teraz od razu jakąś pracę ci znajdziemy. A niech będzie ten ekolog. Myślę, że będzie w porządku. Teraz szybko zobaczyć, gdzie mieszka twój chłopak. San Mieszunio. <gasps> Będzie naszym sąsiadem, fajnie. Tutaj, my mieszkamy tu, a tutaj będzie mieszkał nasz Sheldon. Fajnie. Będzie sąsiadem z naprzeciwka. O, i tutaj mieszka Piotr Rasoja. My chyba na początku plan... Tak. To jest ten, z którym planowaliśmy w pierwszym odcinku zrobić sobie dziecko, ale jego mama stała cały czas nam na, <laughs> na drodze. Jeśli nie widzieliście, to polecam obejrzeć pierwszy odcinek. I Sheldon się wyprowadził. U nas znowu same małe dzieci. Śnieg zniknął. <laughs> Fajnie. Od razu możemy zobaczyć tutaj, czy coś się zmieniło nasz... Nie, jeszcze się nic nie zmieniło w drzewie genealogicznym. A szkoda. Jest i on. Gdzie on uciekł? Do śmietnika? Nie! Nie bądź taki podły! Ty masz tylko zrobić tam dziecko, nic więcej.
Scandis?
Dlaczego on jest taki podły?
Galba? Shoot it.
Nie!
Aqua Arkor?
Nie mój plan! Tylko nie to!
Akiba Toyim. Frispa Krosh.
Gościu! Ja nie mam czasu.
Chabe.
O, głosowanie się skończyło.
Aragaba Yemfo.
Najwięcej głosów oddał na plan Wolna Miłość i zostanie on wdrożony natychmiastowo. A gdzie informacja, że tamten został zniesiony?
One. Bosa.
Wy się tu postarajcie o dziecko, a ja muszę to sprawdzić, bo nie wytrzymam. Dobra, godzina osiemnasta trzydzieści. Jeden dzień do zmiany grupy wiekowej. Alena, wierzę w ciebie. <laughs> O nie, Bąbel przyszedł! Nie teraz, śmierdzący Chase, nie! Głodny, śmierdzący, idź sobie zjedz na razie coś. Alena, nie śpi, zrób test ciążowy. Max, nie teraz, teraz nie dzwoń. Mama robi coś <laughs> ważnego. I Teo ma urodziny. Ja wszystko naraz. Zrób test, nie przejmuj się dzieckiem, za chwilę coś z nim zrobię. Uda się? Powiedz, że się uda. Jest! Zdążyliśmy. <laughs> No to skoro już tamto mamy z głowy, to zabieram się za ten mały potworek. O! Skończyłam i pokój prezentuje się teraz tak. Już nie jest taki miętowo, nie wiadomo jakie kolory. Bardziej postawiłam właśnie na niebieski, pomarańczowy. Tutaj wstawiłam łóżka piętrowe. Trochę szaf, trochę takich pierdółek, żeby no jakoś wypełnić tą przestrzeń, żeby było po prostu przytulniej. Tutaj nawet szafę im wstawiłam, żeby miały <laughs> więcej miejsca mm, dzieci do trzymania swoich rzeczy, bo wcześniej nie miały. No. I tak po prostu. Myślę, że teraz jest lepiej. No, nadal mi to łóżko tutaj nie odpowiada, wolałabym je gdzieś tu. Ale wtedy nachodzi na okna. I to już mi się w ogóle nie podoba. Tak więc na razie zostanie to tak. <gasps> Bob, ty flirtujesz z Diego? O co tu chodzi? <laughs> I po opłaceniu rachunków zostało nam tylko tysiąc sześćset sześćdziesiąt osiem simoleonów i... Hmm... Ale na się trochę wyśpi i będzie musiała malować. O, jakąś zabawkę tutaj ma Pola. Zestaw lekarski Bernard. O, tylko teraz nie ma tu miejsca, żeby to postawić. To postawię tutaj u toddlerów. U toddlerów będę dopiero robić pokój w następnych odcinkach, więc na razie to może tutaj stać. A i obrazki! O nie! Florki już powiesiłam, aurory, kwiatuszki. O, tak jak Marysi! I Pola tęcza. O, jeszcze tylko jeden obrazek się zmieści od Chase'a.
Wow. Potem je będę chyba tutaj wieszać. Ale tutaj też tylko kilka się zmieści. O, ja nie wiem. I mniej więcej od tego momentu odłączył mi się mikrofon i tego nie zauważyłam. Tak więc wrzucam wam tutaj po prostu urodzinki małego Teo. I to, że on wygląda dość nietypowo, jak widzicie, usta są bardzo wysoko albo nos bardzo nisko. I stwierdziłam, że po prostu wyjdę z naszymi dziećmi. Tutaj wam wrzucę screena, co to jest za parcela publiczna. Ja tylko wrzuciłam tutaj takie te do pluskania się, stolik do gier, muzykę, ognisko, żeby można było po prostu trochę więcej czasu tak spędzić razem. Bo nie wiem jak u was, ale u mnie zawsze była taka tradycja, że na początku wakacji jest noc świętojańska. I właśnie wszyscy się bawią, pieczą kiełbaski, grillują, pluskają się w wodzie i jest ogólnie tak rodzinnie, fajnie, wesoło. Tu widzicie, jak Alena sobie ze swoimi dziećmi spędzała właśnie fajnie czas, tak rodzinnie, to mi się tak podoba. No, coś świetnego. Opowiadanie historii. Uwielbiam. Dajcie znać, czy u was też są jakieś takie właśnie festyny. I no nic, moi drodzy, ja się będę z wami żegnać. Zostawcie łapkę w górę, komentarze z propozycjami imion dla dziecka, które mamy obecnie w brzuchu. Zapraszam was na mojego Instagrama Melissa D podłoga Sims, ponieważ tam mam zamiar wrzucać teraz ankiety, żebyście mogli brać taki większy udział w tych rozgrywkach. No nic, to cześć!